Hania Pacyno z firmy Datacomp, z działu rozwoju systemów B I M-owych, zajmująca się głównie B I M Vision, Product Owner, a także Tomek Górecki z Hochtifu, członek zarządu buildingSMART Polska, opowiedzą o openBIM na projekcie Małopolskiego Centrum Nauki Cogiteon.
Mamy. Dzień dobry.
Dzień dobry. Witam Państwa na prezentacji openBIM a kosztorysowanie w kontekście realizacji Małopolskiego Centrum Nauki Cogiteon. Prezentację przygotowały trzy osoby. Ja nazywam się Hanna Pacyno i dziś wraz z Tomaszem Góreckim powiemy o naszych doświadczeniach związanych z użyciem I F C w kontekście prawdziwego, rzeczywistego przykładu. Modele I F C oraz kosztorysy, które Państwo zobaczą, zostały nam udostępnione na potrzeby tej prezentacji dzięki inwestorowi. Proszę Państwa, widzimy się dzisiaj i spotykamy w Centrum Nauki Kopernik. Jest to miejsce szczególne, poświęcone szerzeniu wiedzy, poświęcone nauce, eksploracji i poznawaniu. Jest wiele tego rodzaju miejsc na świecie. Centrum Nauki Heureka w Helsinkach, Centrum Nauki Nemo w Amsterdamie, Centrum Nauki Experimentarium City w Kopenhadze, czy na przykład CosmoCaixa w Barcelonie. I również Kraków zapragnął mieć tego rodzaju miejsce u siebie. Dziś na naszych oczach jest realizowana ta budowa Centrum Nauki Małopolskie Cogiteon. Przyjrzyjmy się bliżej, jak doszło do tej realizacji oraz jak wykorzystanie modeli I F C wspomogło pracę różnych interesariuszy tego projektu. Jeśli mówimy o tym projekcie, warto wyróżnić dwa takie szczególne momenty. Po pierwsze, wygrana generalnie konkurs, który wygrało wrocławskie biuro projektowe Heinle Wischer und Partner Architekci z Wrocławia, którzy przygotowali właśnie ten zwycięski projekt koncepcyjny, a następnie dopracowali go, tworząc projekt budowlany i kolejno wykonawczy. Oraz drugim takim szczególnym momentem jest moment przetargu, który wygrał obecny generalny wykonawca HOCHTIEF Polska. Przyjrzyjmy się temu konkursowi. Na co warto zwrócić uwagę, tutaj przy okazji właśnie tego konkursu zostało w regulaminie uwzględnionych bardzo wiele zapisów stricte odnoszących się do użycia technologii B I M. I również jednym z wymogów było na końcu przygotowanie i wykonanie właśnie tych modeli w otwartym formacie I F C dwa na trzy.
Na co warto również tutaj zwrócić uwagę, już na samym wstępie tego regulaminu były określone cele zastosowania technologii B I M i jednym z nich, tak jak jest tutaj wyróżnione, było uzyskanie jednoznacznych i bezbłędnych przedmiarów oraz kosztorysów inwestorskich. Jeśli tutaj spojrzymy teraz na ten etap przetargu, co również było interesujące, poza właśnie ogólnodostępną dokumentacją, potencjalni wykonawcy mogli ubiegać się o udostępnienie tych modeli I F C oraz o przedmiary, które były wykonane na ich podstawie. I te informacje były traktowane jako poufne, natomiast oferenci mogli tutaj przygotować swoje oferty z ich wykorzystaniem. Widzą Państwo teraz trzydzieści modeli I F C równocześnie otwartych w przeglądarce modeli I F C BIM Vision i możemy zwrócić uwagę, że każdy z nich ma tutaj zdefiniowaną odpowiednią nazwę, dzięki której możemy zorientować się, czego one dotyczą. Mamy na przykład K O konstrukcja, A R architektura, Z T zagospodarowanie terenu. Włączam teraz kilka wybranych modeli. Te tutaj odnoszą się właśnie do konstrukcji. K O X X konstrukcja ogólna oraz wcześniej kilka podbranży dodatkowych modeli. A teraz jeszcze dołączam model architektury ogólny. Kiedy kliknę w jakiś element, mogę zobaczyć tutaj z prawej strony właściwości oraz zorientować się, jak projektant tutaj to zdefiniował, zobaczyć, czym jest ten element, czego dotyczy. Widzimy więc tutaj tą ścianę żelbetową, a wcześniej warstwę styropianu wykończeniową. Mamy dostęp do wszystkich tych elementów. Wystarczy kliknąć w jakiś z nich i wówczas możemy sprawdzić, jakie mamy zawarte o nim informacje. W tym momencie zaznaczam podkonstrukcję stalową pod panele elewacyjne i mogę na przykład taką grupę elementów sobie wyizolować i dzięki na przykład właśnie dodatkowym narzędziom mogę sprawdzić, jakie są na przykład, jaki jest ciężar takiej podkonstrukcji w, w kilogramach, w tonach, czy też na przykład jaka jest objętość tych zaznaczonych elementów.
Są również inne narzędzia, które pozwalają nam na przykład na zaglądnięcie do środka obiektu. Mamy wtedy właśnie lepszy dostęp do tych elementów, ale również możemy zorientować się, jak wygląda całe założenie, jaki jest tutaj układ konstrukcyjny, jak te elementy ze sobą współgrają i jak budynek ma finalnie funkcjonować. Takie modele dostępne dla zamawiającego, inwestora są również źródłem danych, informacji i może on na przykład na podstawie nich również zweryfikować, czy to, co jest w kosztorysie, pokrywa się z tym, co widzi i może zmierzyć z geometrii w modelu. Teraz na ekranie widzą Państwo już kosztorys inwestorski. Z prawej strony widzimy model I F C, na bazie którego powstał właśnie ten kosztorys widoczny z lewej strony. Kosztorys został przygotowany tutaj w programie B I M Estimate i został on przygotowany przez grupę od strony projektanta, grupę do spraw kosztów, a następnie został zweryfikowany przez konsultanta od strony zamawiającego. I kiedy mówimy o takim przygotowaniu kosztorysu właśnie inwestorskiego, jednym właśnie z takich kluczowych i pierwszych ważnych zadań, które należy zrobić, jest odpowiednie i prawidłowe zliczenie geometrii elementów. I tutaj widzimy właśnie przykład zliczenia grupy elementów płyt fundamentowych o danej grubości. Widzimy również, że cała ta grupa, mamy oczywiście sumę całej tej, całej tej grupy, ale również pod spodem mamy elementy składowe, które w nią wchodzą, więc możemy sprawdzić poszczególne elementy, jak one, gdzie one są w projekcie, ile one konkretnie mierzą. Poza tym przedmiarem, który jest no, kluczowy dla wyliczeń, możemy zaciągnąć informacje z katalogów nakładów rzeczowych i odnosząc się do nich, podając źródło, możemy przenieść również szacowane wartości dla tych przedmiarów. Tu widzimy przykład dla ścian żelbetowych o wskazanej grubości, a tu na przykład mamy już pokazane to dla grupy płyt stropowych żelbetowych.
Tu jest jeszcze taki ciekawy przykład. Mamy właśnie ściany żelbetowe grubości dwadzieścia pięć centymetrów i możemy zwrócić uwagę, że one są rozbite na jakby takie dwie części. I jest tak dlatego, ponieważ w tych katalogach nakładów rzeczowych jest zdefiniowane, można odnieść się jakby do ściany o grubości osiem lub dwanaście centymetrów, a kolejne te centymetry grubości, różnicy można doliczyć, przeliczając na krotność tutaj tej różnicy. I tutaj jeszcze spojrzenie na wyliczenie fragmentu konstrukcji. I oczywiście po dokonaniu tych wszystkich przedmiarów, po dopisaniu odpowiednich cen katalogowych, możemy taki gotowy kosztorys już wyeksportować do gotowego dokumentu P D F, tak jak tutaj jest to widoczne. Teraz przekażę głos Tomaszowi.
Dziękuję, dzień dobry, Tomasz Górecki. Ja chciałem tutaj powiedzieć parę słów, jak, jak, co można, generalny wykonawca, co można zrobić na etapie przetargu z, takim, z taką dostarczoną dokumentacją w formacie I F C. Także, tak jak tutaj koleżanka powiedziała, mieliśmy tutaj no, dużo, dużo modeli składowych dostarczonych w formacie I F C. Formatów natywnych nie otrzymaliśmy od klienta na etapie przetargu. Tutaj widzimy cały model złożony, mamy też tam widoki poszczególnych branż, to jest architektura, wszystkie modele konstrukcyjne razem, tu są modele elektryczne, modele branży sanitarnej. Natomiast to, co łączyło te modele i co było to istotne, to były informacje w nich zawarte. Tutaj zwłaszcza mamy taką pozycję jak nazwa typu, którą jak widzimy, ona się pojawia w różnych elementach, w różnych modelach, w różnych branżach. Mamy elementy z architektury, z konstrukcji, z, z instalacji, wszędzie występuje ta nazwa typu, która pozwalała nam zidentyfikować i przypisać taki element do odpowiednich pozycji w kosztorysie. Oprócz tego te niektóre elementy posiadają również dodatkowe informacje zawarte w modelu, które tutaj często już są różnorodne i uzależnione od tego, czym był dany element. I to też było kluczowe, niezbędne do wykorzystania takich modeli I F C jako pomocy przy wycenie. No i teraz jak takie modele możemy wykorzystać? No taką podstawową, najprostszą, bezpośrednią sposobem wykorzystania jest to właśnie wgranie takiego modelu do przeglądarki I F C, na przykład takiej jak tej Hania przed chwilą pokazała. I tam mamy pełny dostęp do geometrii, możemy tym modelem sobie obracać, oglądać, tworzyć przekroje, zajrzeć w każde jedno miejsce. I tak jak to było pokazane wcześniej, możemy tam też zliczać ilości, dokonywać pewnych pomiarów, sprawdzać sobie różne liniowe rzeczy.
Różne wymiary liniowe, powierzchnie, no to też zależy od oprogramowania, którego użyjemy, tam jest cały szereg tego oprogramowania, one się różnią możliwościami. Część z nich daje też możliwość zestawiania, eksportowania. Natomiast już samo takie wykorzystanie przeglądarki, nawet jeżeli nie odbywa się jakaś bardziej zaawansowana praca z wykorzystaniem B I M-u, to nawet pracując przedmiarowo na płaskiej dokumentacji, taki dostęp trójwymiarowy do, do geometrii obiektu znacznie ułatwia zrozumienie tego, co tam oglądamy. Tym bardziej w przypadku budynku, który ma tak skomplikowaną geometrię jak Cogiteon. Kolejnym takim krokiem, kolejnym sposobem, w jaki takie modele możemy wykorzystać, to jest załadowanie tych modeli I F C do oprogramowania autorskiego, gdzie z kolei mamy pewne możliwości ingerencji w te modele i możemy dokonywać pewnych korekt, podziałów czy wzbogacania informacyjnego. No i tu na przykład widzimy zwizualizowane, wprowadzone dodatkowe informacje, które pierwotnie nie były dostarczone na temat użycia betonu architektonicznego na budowie, gdzie kolory symbolizują tutaj różne rodzaje wykończenia betonu architektonicznego. Część elementów ma ten beton architektoniczny, że tak powiem, płaszczyzna architektoniczna ma dwustronnie, część ma jednostronnie, no co wiadomo ma znaczący wpływ na cenę danych elementów i, i, i było dość kluczowe przy, e, przy tworzeniu kosztorysu. I takie dodatkowe informacje po wprowadzeniu e, właśnie na przykład przez jakieś oprogramowanie autorskie, bądź też różnymi innymi zapewne sposobami, programami, możemy wzbogacić taki model I F C i, i dzięki tym dodatkowym informacjom wycenić to lepiej lub też po prostu spełnić wymagania, wykorzystać skutecznie dzięki temu, ponieważ no, kosztorys inwestorski ma jakiś podział narzucony i czasami, aby do tego podziału się dostosować, pewne informacje, aby do tego wykorzystać model, są konieczne, tak, żebyśmy nie musieli, no po prostu, żeby to można było zautomatyzować, takie rzeczy jak czasami tam jakaś klasa betonu, właśnie jakiś beton architektoniczny, odporności ogniowe, inne tego typu rzeczy. One nie zawsze w tym modele się znajdą. I też wykorzystując te modele I F C, możemy w takim po prostu wykorzystać je do dalszego modelowania. Tak jak tu na przykład widzimy na obrazku, e, tak jakby geometria budynku, jego geometria jego fundamentu została wykorzystana do tego, aby e, zaprojektować, aby obliczyć precyzyjnie ilości robót ziemnych zgodnie z, z taką założoną przez, przez nas koncepcją.
I to też pomogło zweryfikować jakieś takie założenia, które tam były poczynione w przekazanym kosztorysie, uzyskać korzystniejszą cenę i no na pewno dużo dokładniej podejść do tematu niż robiąc to na płaskiej dokumentacji. Natomiast jakie z tego płyną wnioski na przyszłość, z tego doświadczenia i ogólnie z, z doświadczeń w wykorzystaniu takich modeli w ofertowaniu, to jest to, że przede wszystkim bardzo ważne są te dane zawarte w modelu. Dobrze, no, muszą one korespondować z tym, co mamy w kosztorysie i co chcemy z tego modelu wyciągnąć. Muszą one umożliwiać podział elementów na, na, na grupy, które po prostu znacząco różnią się kosztami bądź też lokalizacją, bo tutaj mm, też tak jakby tu mam w trzecim punkcie tą strukturę modelu, to jest kwestia, jak wygląda podział na kondygnację, przypisanie elementów do kondygnacji. Czasami w niektórych modelach elementy potrafią być niepodzielone, no więc to utrudnia, jeżeli ta struktura nie koresponduje z kosztorysem, to utrudnia to stworzenie skuteczne takiego kosztorysu i, i wymaga to dodatkowej pracy. Tak samo istotnym elementem jest tutaj właśnie jakiś sposób klasyfikacji elementów, no żebyśmy po prostu wiedzieli, na co my patrzymy w tym modelu. Jako strop mogą być wyeksportowane bardzo różne rzeczy. Balkon, parapet, nie wiem, warstwy podłogowe, sufit podwieszany, one mogą wyglądać w modelu bardzo podobnie. I o ile patrząc na to, to my jeszcze widzimy, co to jest, to w momencie, kiedy posługujemy się danymi, to to może gdzieś ulec zatarciu. Dlatego no, potrzebna jest jakaś informacja, która by nam pozwalała identyfikować elementy. No i tutaj chyba idealnym rozwiązaniem byłoby po prostu używanie takiej ogólnopolskiej klasyfikacji budowlanej. Natomiast no, też jakimś rozwiązaniem jest użycie klasyfikacji I F C, bądź też po prostu wprowadzenie jakiejś dodatkowej informacji do modelu, która by nam o tym mówiła. I tutaj chciałem zauważyć, że w zakresie tego typu zagadnień buildingSMART w ramach swoich pokoi roboczych prowadzi pracę i na przykład Construction Room pracuje nad wytycznymi do przypisywania elementu do odpowiednich klas w I F C, ogólnych wytycznych do eksportu plików I F C, jak, jak również takich już wytycznych właśnie pod kątem przygotowania modeli do wykorzystania w przedmiarowaniu. Natomiast w ramach Product Roomu prowadzone są prace związane z wprowadzeniem w Polsce te działania, które miejmy nadzieję doprowadzą do wprowadzenia w Polsce systemu klasyfikacji C C I. I więcej na temat prac prowadzonych przez pokoje robocze będą się mogli Państwo dowiedzieć po przerwie na piętrze w sali konferencyjnej. Tam będzie taka oddzielna sesja związana z działaniem pokój robo-, pokojów roboczych. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. To wszystko.
Dzięki bardzo. Pojawiło się sporo pytań. Na część odpowiedzieliście w trakcie, na tym ostatnim slajdzie zwłaszcza, bo tutaj były pytania o standardy, o, o detale modelowania i tak dalej. Jedno pytanie, które zdobyło najwięcej głosów. Jak wykonane przedmiary miały się do przyjętych w budownictwie zasad przedmiarowania? Czyli na przykład powierzchnia brutto, netto, pomijanie otworów określonej powierzchni i tym podobne.
Okej, więc generalnie w przypadku na przykład ścian, gdzie mamy do czynienia czasami z różnymi otworami, które są o niewielkiej powierzchni, mamy zapis, że odnosząc się na przykład do jakiejś pozycji, możemy te małe otwory powiedzmy pominąć, tak? Wskazujemy konkretną pozycję, do której się odnosimy. I było to jakby kiedyś wprowadzone w tych K N R-ach po to, aby ułatwić pracę kosztorysantom i, i aby oni mogli te drobne elementy pominąć. Jeśli mamy do czynienia z modelem, gdzie te elementy, te drobne otwory, które możemy pominąć w tradycyjnym kosztorysowaniu, są uwzględnione, możemy odnieść się jakby do tych elementów, policzyć je z przedmiaru, wskazać pozycję, do której się odnosimy i napisać o tym, że jakby te wartości przedmiarowe zostały, te K N R-y zostały jedynie wykorzystane tutaj dla zebrania tych przedmiarów. Natomiast jeśli chodzi już o ten finalny wynik, jak to później wygląda, to tutaj osoba, którą dzisiaj reprezentuję, generalnie też przeprowadzała na przykład testy i mówiła, że te niewielkie otwory, których moglibyśmy nie wliczać, a na przykład my wliczamy, tak, no bo są zamodelowane i tak łatwo nam szybko zliczyć tego rodzaju na przykład elementy, nie wpływają znacząco później na ten szacunkowy koszt i ta różnica generalnie mieści się do dwóch procent. Zazwyczaj jest to jeden procent, a no tak można powiedzieć do dwóch procent. I generalnie zastosowanie właśnie I F C w przedmiarowaniu, a nie tego kosztorysowania, nie podejście to tradycyjne, pozwala nam na właśnie wykrycie i lepszą generalnie, lepsze zarządzanie czasu, większą kontrolę nad, to, nad tym, co już mamy zmierzone, co jeszcze nie, dzięki czemu mamy gdzie indziej właśnie te korzyści i te lepsze, lepiej uzyskane przedmiary, bardziej precyzyjne, bardziej zgodne z prawdą. Dlatego te dwa procent czy procent nie jest taką dużą tutaj, nie jest takim dużym problemem w przypadku na przykład tego, tych, tego typu elementów, o których wspomniałam i tego problemu.
Okej. Okay. Tomek, nie dodajesz nic. Nie, jak chcesz. <laughs> Okej, to dzięki bardzo. Teraz... A, jeszcze, jeszcze brawa.